Hej, z tej strony Komson, witam się z wami serdecznie w piętnastym odcinku z FIFA czternaście Kariery z Zawodnikiem. Dzisiaj sobie gramy z Hull City, jest to mecz ligowy, następnie gramy półfinał z Manchesterem City i ostatni mecz z naszym poprzednim klubem, czyli Aston Villą. Zapraszam was na mecz z Hull City. Pierwsza akcja w minucie czternastej, wchodzę w pole karne, mijam jednego obrońcę, strzelam i mamy wynik jeden do zera. Kolejna akcja, tym razem minuta dwudziesta siódma. Strzelam, lecz niestety obok bramki. Minuta trzydziesta szósta. Już trzeci raz wchodzę w pole karne, oddaję strzał, lecz tym razem bramkarz na posterunku. W minucie pięćdziesiątej drugiej mamy rzut rożny, lecz jak widzicie nic z tego nie wyszło. Minuta siedemdziesiąta ósma, tym razem Hull City coś próbuje, lecz jak widzicie nic z tego im nie wychodzi. I tak oto wygraliśmy to spotkanie dzięki mojej bramce. Mam nadzieję, że pierwszy mecz wam się podobał. Moja ocena meczowa dziewięć jeden. Graliśmy z słabym zespołem, więc nie było jakiegoś takiego, wiecie, problemu z wygraną. A teraz przechodzimy do meczu z Manchesterem. Niestety, ale byliśmy zbyt bardzo zmęczeni i musimy przesymulować to spotkanie. Jak widzicie, trzy do trzech. Niestety przegraliśmy w rzutach karnych. cztery do trzech. No i no nic, musimy się pożegnać z pucharem. Zapraszam was do ostatniego meczu, tym razem gramy z Aston Villą. Pierwsza akcja Aston Villa w minucie dwudziestej szóstej, wrzutka w nasze pole karne, lecz na szczęście nie weszło to. Tym razem ja omijam tutaj obrońcę Aston Villa, strzelam i jak widzicie ponownie ponawia się ta sytuacja. Cleverly dobija piłkę z główki i mamy wynik jeden do zera. Ładna, ładna bramka. Ładna. Przepiękna, dosłownie cudowna. Minuta czterdziesta ósma. Otrzymuję podanie prostopadłe, uderzam z główki, lecz niestety za lekko. Minuta sześćdziesiąta trzecia. Próbuję oddać strzał, lecz niestety zawodnicy Aston Villa mnie blokowali i strzał poszedł całkowicie w inną stronę. Okej, to już by było na tyle. Jak widzicie, moja ocena meczowa sześć i trzy. Ponownie wygraliśmy jedną bramką. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie mnie zlajkować na Facebooku i dać łapkę pod tym filmikiem, ponieważ bardzo to motywuje. Na razie!